Najważniejsze spotkania siatkarskiej trzeciej ligi tak naprawdę przed nami. W marcu rusza runda play-off, która zdecyduje o ostatecznej kolejności w rozgrywkach. Siatkarze Tęczy Krosno Odrzańskie powalczą o baraże. Wcześniej jednak trzeba było dostać się do play-off, co siatkarzom Tęczy udało się bez większych problemów. W ostatnim meczu pokonali oni 3-1 UKS Żak Krzeszyce. Spotkanie rozpoczęło się jednak od straty seta.
Pierwszy set no, przegraliśmy, musieliśmy się chyba po prostu troszeczkę rozgrzać, ustawić po prostu optymalne zgranie, ustawienie naszego zespołu. No i potem już trzy sety pod nasze dyktando. No myślę, że zagraliśmy swoją dobrą siatkówkę. Znaleźliśmy optymalne ustawienia, bardzo się z tego cieszę, bo ta gra widać, że idzie w dobrym kierunku i z meczu na mecz gramy troszeczkę lepiej.
Kibiców i samych zawodników cieszy rosnąca forma, ponieważ najważniejsze spotkania właśnie przed nimi. Runda play-off wyłoni uczestników baraży o drugą ligę. Start tej fazy już 8 marca.
Od 8 marca zaczynamy fazę play-off. Będziemy grali z drużyną ze Słubic, bo gra miejsce 1, 4, 2, 3. My zajmiemy trzecie miejsce po tej rundzie zasadniczej, to już jest pewne. Słubice zajmą drugie miejsce, więc będziemy grali z nimi. No i wtedy jak wygramy już ze Słubicami dwumecz, to gramy w finale, ale mamy już pewne baraże o drugą ligę. Także teraz kończy się sezon zasadniczy. No i za 2 tygodnie już tak naprawdę najważniejszy moment całego sezonu.
Czy siatkarzom z Krosna Odrzańskiego uda się wygrać z zespołem ze Słubic?
Idziemy do przodu, jest kilku nowych chłopaków, z którymi już pomału się zgraliśmy, więc fajnie to wygląda. Ja czuję mega powera i mam nadzieję, że kibice też dopiszą. Bardzo zapraszamy na nasze mecze.
Ostatni mecz rundy zasadniczej odbędzie się 1 marca o godzinie 17, a tydzień później czas na rundę play-off.